Nasz dwuosobowy zespół Dagmara Dudek oraz Kinga Dyzio chciałby zaprezentować chiński bank ICBC, Industrial and Commercial Bank of China. Jest to bank numer 1 na liście Forbes Global 2000 największych spółek publicznych na świecie oraz numer 1 w rankingu Bankers Top 1000. ICBC jest największym notowanym na giełdzie bankiem na świecie pod względem kapitalizacji rynkowej, wielkości depozytów, zysku, wartości marki, doskonale rozwiniętej bazy klientów i zróżnicowanej struktury biznesowej. Jako spółka została założona w 1984 roku. Główna siedziba mieści się w Pekinie. Główne siedziby poza rodzimym krajem to Niemcy, Włochy, Hiszpania, Francja, Belgia, Wielka Brytania oraz Polska. Misją tego banku jest doskonalenie usług dla klientów, maksymalizowanie zysków dla akcjonariuszy oraz duży wkład w społeczeństwo. Wizją tego banku jest zostanie liderem bankowym w rentowności, wydajności oraz prestiżu. Wartości, jakie reprezentuje bank, to uczciwość, innowacyjność, bezpieczeństwo oraz dokładność. Prezesem i dyrektorem banku jest Zhao Lin, organem władzy ICBC jest Walne Zgromadzenie Akcjonariuszy, organem nadzoru banku jest Rada Nadzorcza, organem wykonawczym jest Rada Dyrektorów. Obecnie bank posiada w sumie 15 członków zarządu, w tym jednego prezesa oraz wiceprezesa, 6 niezależnych dyrektorów. Rada Dyrektorów mianuje jednego z nich sekretarzem zarządu. Kierownictwo wyższego szczebla składa się z jednego przewodniczącego, 5 wysokich rangą wiceprezesów i 4 innych przywódców banku. Tutaj jest pokazana szczegółowa struktura organizacyjna firmy. Bank ICBC oferuje szeroki zakres usług oraz produktów bankowych. Bankowość detaliczna, przekazy pieniężne, prowadzenie rachunków, depozyty oraz wypłaty, skup i sprzedaż walut, odroczne przekazy walutowe. Bankowość elektroniczna dzieli swoją platformę dla klientów indywidualnych oraz dla przedsiębiorców. Bankowość korporacyjna, rozliczenia międzynarodowe, finansowanie handlu, depozyty, usługi kredytowe, prowadzenie rachunków bankowych, globalna obsługa gotówkowa, skup oraz sprzedaż walut. Zakres i formy umiędzynarodowienia. Bank oferuje kompleksowe produkty i usługi finansowe dla 5 milionów i 180 tysięcy klientów korporacyjnych, 457 milionów klientów indywidualnych, 183 milionów klientów korzystających z bankowości internetowej. Bank posiada ponad 17 tysięcy placówek krajowych, 329 placówek zagranicznych, ponad 25 tysięcy banków samoobsługowych, 88 971 bankomatów i ponad 1900 bankomatów partnerskich na całym świecie. ICBC zawiera porozumienie ze Standard Bank Group Limited w zakresie kupna i sprzedaży akcji w Standard Bank plc. Dotyczą nabycia 60% istniejących wyemitowanych akcji w Standard Bank plc. Strony będą kontynuować poszukiwania zgód regulacyjnych dla tej transakcji. PKO BP i chiński bank ICBC, największy pod względem kapitalizacji bank świata, zapowiadają podpisanie listu intencyjnego w sprawie współpracy. To efekt misji bankowej w Szanghaju. Joint Venture ICBC Malaysia oraz AXA Affin Life. Partnerstwo ICBC Malezji i AXA Affin Ubezpieczeń na Życie oznacza kolejny kamień milowy dla obu podmiotów. Pozwoli to ICBC Malaysia na wzmocnienie rozwoju produktu zarządzania majątkiem w sektorze bankowym konsumenta. Wskaźniki finansowe banku ICBC przedstawiają aktywa, inwestycje, zysk netto, rentowność oraz współczynnik wypłacalności. Co roku widoczny jest wyraźny wzrost wskaźników. Stawia to tym samym bank ICBC na pozycji lidera w sektorze bankowym. Najważniejsi konkurenci banku ICBC na rynku rodzimym: Bank of Communication, Bank of China, China Construction Bank, Agricultural Bank of China. Tutaj pokazani są konkurenci na rynku światowym, na przykład Deutsche Bank, BNP Paribas, Crédit Agricole, Mitsubishi Financial Group. To są jedne z największych banków na świecie. Działalność banku ICBC w Polsce. 22 listopada 2012 roku w Warszawie odbyła się gala otwarcia działalności Industrial and Commercial Bank of China SA w Polsce. To pierwszy oddział ICBC w Europie Środkowej. Decyzja o otwarciu polskiego oddziału jest wynikiem strategicznej decyzji, którą podjął zarząd ICBC w odpowiedzi na potrzeby swoich klientów na całym świecie. W przyszłości ICBC będzie tworzyć platformę dla rozwoju finansowych i ekonomicznych relacji pomiędzy Polską, Chinami a Unią Europejską.
Oddział w Polsce oferuje kompleksowe usługi finansowe, takie jak lokaty, kredyty, finansowanie handlu zagranicznego, rozliczeń międzynarodowych, transakcji kapitałowych, bankowości elektronicznej, bankowości indywidualnej, zarządzania kontem i zarządzaniu finansami dla instytucji z chińskim kapitałem, chińskich firm i klientów indywidualnych, firm lokalnych oraz wiele innych usług. Społeczna odpowiedzialność biznesu. To społeczna odpowiedzialność biznesu jest to koncepcja zarządzania przedsiębiorstwem polegającym na świadomym, zrównoważonym działaniu zorientowanym nie tylko na zysk finansowy i aspekty ekonomiczne, ale także uwzględniającym potrzeby i wymagania szeroko pojętych interesów społecznych, ekologicznych w otoczeniu firmy. Bank ICBC wydaje każdego roku raport dotyczący społecznej odpowiedzialności biznesu i dotyczy on wspierania małych przedsiębiorstw, ochrony praw i interesów konsumentów, poprawy satysfakcji obsługi klienta, rozwoju cywilizacji ekonomicznej, ułatwienia rozwoju kariery zawodowej oraz zapobiegania przestępczości finansowej.